Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku programu Świat Kobiet. Jak dotąd nasze doświadczenia z manikirem żelowym były różne. Nie trudno było zauważyć, że po usunięciu żelu płytka paznokcia była w wyraźnie gorszej kondycji, a zbyt gruba warstwa utwardzonego lakieru wyglądała bardzo nienaturalnie. Wciąż jednak między 50 a 70% usług wykonywanych w salonie manicure to żele, dlatego że utrzymują się na paznokciach w niezłym stanie aż 2 tygodnie. Czy jednak musimy wybierać między trwałym manikirem a zdrowymi paznokciami? Dzisiaj przedstawię Państwu dwie możliwości połączenia trwałego koloru na paznokciach z ich pielęgnacją. Essie Gel Manicure z formułą Keratin Care ma pozwolić nam zapomnieć o dylemacie zdrowa płytka czy kolor. Zapraszam do obejrzenia programu. Rozpocznę od wykonania tradycyjnego manikiru, od odsunięcia skórek wokół paznokcia oraz od opiłowania płytki paznokciowej, od nadania jej kształtu. Następnie przygotuję paznokieć, wypoleruję go delikatnie. Następnie oczyszczę płytkę paznokcia, przygotuję ją pod nałożenie trwałego koloru preparatem oczyszczającym. Baza Essie Gel zawiera w swym składzie keratynę, pochodną witaminy E, prowitaminę B5. Ma ona za zadanie wzmocnić paznokieć, ochronić go. Jest to przełom w trwałym żelowym manikirze. To jest bardzo cieniutka warstwa nakładana na paznokieć. Następnie bazę utwardzamy w specjalnej lampie LEDowej. Warto zwrócić uwagę na to, że ta lampa różni się od innych lamp UV, dlatego że tutaj utwardzamy w zdecydowanie szybszym czasie, bo to jest 30 sekund. I takie lampy też nie powodują szkodliwego działania dla naszych paznokci, dla naszej skóry. Następnie nakładamy kolor. Zalecana jest podwójna warstwa koloru.
Ponieważ ten sezon ma błyszczeć, jako kolejną warstwę nałożymy odrobinę brokatu. Ostatnią warstwę nakładamy warstwę nawierzchniową, która przedłuży nam trwałość Essie Gel. Na koniec nałożę jeszcze nawilżającą morelową oliwkę do skórek, która będzie zapobiegać przesuszaniu i rogowaceniu skórek oraz zachowa nasze paznokcie w bardzo dobrej kondycji. Usuwanie Essie Gel jest bardzo proste i w dość szybki sposób możemy pozbyć się koloru i zamienić go na nowy. Wystarczy do tego specjalny zmywacz i w 15 minut pozbywamy się koloru i mamy gotową płytkę do tego, żeby nałożyć następny kolor. Warto podkreślić, że nawet po 14 dniach użytkowania tych paznokci kolor błyszczy się tak samo jak po wyjęciu z lampy. Dzięki formule Keratin Care paznokcie są chronione przed negatywnym wpływem żelu i dodatkowo pielęgnowane. Po usunięciu Essie Gel są w takim samym stanie, a bywa, że nawet w lepszym, jak przed jego nałożeniem. Następnym sposobem na zdrowe i kolorowe paznokcie są lakiery jednofazowe, czyli monofaza. Monofaza to rewolucja w stylizacji paznokci naturalnych metodą światłoutwardzalną. Monofaza daje natychmiastowy efekt suchych paznokci, dzięki czemu znacząco skraca się czas manicure czy też pedicure. Lakiery monofaza charakteryzują się bardzo dobrą przyczepnością, zwiększoną twardością i trwałością od 7 do 10 dni. Zastosowanie tylko dwóch warstw koloru bezpośrednio na płytkę daje wyjątkowo naturalny efekt manicure i pedicure. Gładki, elastyczny, z połyskiem, który jest usuwany w bardzo szybki sposób, bezinwazyjny, bo wystarczą 3 minuty tak naprawdę, żeby pozbyć się tego koloru. Lakier monofaza jest bezpieczny dla naturalnej płytki, nie zawiera substancji szkodliwych. Monofaza to innowacyjna stylizacja bez użycia lakieru podkładowego i nawierzchniowego. Po przygotowaniu płytki, odsunięciu skórek, wypiłowaniu paznokci oraz odtłuszczeniu płytki przechodzimy do nałożenia koloru. Nakładam bardzo cieniutką warstwę koloru.
Następnie warstwa ta trafia na 60 sekund do lampy. Następnie nakładam drugą, już ostatnią warstwę lakieru monofaza. Ta warstwa również będzie utwardzała się w lampie. Tutaj w tym przypadku w lampie LEDowej, która też będzie nam skracać czas utwardzania. Dzięki temu będziemy szybciej mogły mieć suche paznokcie. Na koniec również nakładam oliwkę. I w tym momencie możemy już działać, robić wszystko. Nie musimy martwić się o to, że będą jakieś zarysowania albo że lakier nie wyschnął. Nie ma takiego prawa. Jak widać, można mieć zdrowe i pięknie pomalowane paznokcie. Również w tym szalonym okresie świątecznym, kiedy pracujemy dużo i boimy się, że lakier na paznokciach nam odpryśnie. Pamiętajmy jednak, że pięknie pomalowane paznokcie to nie wszystko. Skóra naszych dłoni również wymaga dodatkowej pielęgnacji, zwłaszcza zimą. Pamiętajmy, aby nie wychodzić na mróz bez rękawiczek, bo skóra naszych dłoni może bardzo ucierpieć, skóra może się odmrozić. Aby zapobiegać odmrożeniom, musimy stosować kremy bogate w witaminy, kremy odżywcze, nawilżające, najlepiej po każdym umyciu rąk. I pamiętajmy, że dłonie są naszą wizytówką. Dziękuję za obejrzenie programu i zapraszam ponownie.